Przyjęło się mówić, że kobiecość to sukienki, szeptanie i bycie miłą. Że jak jesteś w swojej żeńskiej energii, to masz być cicho, grzecznie, miękko i z uśmiechem robić wszystko, o co cię proszą. Zamknijmy ten rozdział, ok? Tu i teraz. Bo kobieca energia to nie jest uległość. To nie jest czekanie, aż ktoś cię wybierze. To nie radź sobie sama, ale nie za bardzo, bo będziesz zimną suką. Prawdziwa kobieca energia to jest siła, która stwarza światy. To jest ogień, który potrafi spalić i oświetlić drogę. To jest głos, który nie pyta, czy może być słyszany. Kobiecość nie jest z porcelany. Ok? Zacznijmy od dekonstrukcji bajki. Kobieta to nie jest księżniczka zamknięta w wieży. To jest smok. To jest wiedźma. To jest bogini, wojowniczka i uzdrowicielka w jednym ciele. Twoja moc nie leży w tym, ile razy powiesz tak, choć czujesz nie. Twoja moc leży w odwadze powiedzieć nie. Nie dzisiaj. Nie dla ciebie. Nie za taką cenę. Prawdziwa żeńska energia to jest przepływ, ale nie każdy umie z nią płynąć. Bo wiesz co? Ty nie masz być łatwa do zniesienia. Ty masz być prawdziwa. Masz być dzika, intuicyjna, niewygodna dla tych, którzy chcą cię zamknąć w semacie. Kobieca energia to nie jest chaos, to jest twórczy wir. To ten moment, gdy stoisz naga przed życiem i mówisz: weź mnie całą albo spierdzielaj, bo ty już nie masz czasu na półśrodki. Co to znaczy być w swojej kobiecej energii? To znaczy czuć, nawet gdy boli, słuchać siebie, nawet jeśli świat mówi, że nie wypada. Nie tłumić ani emocji, ani pasji, ani orgazmu, ani wściekłości. Być obecna nie tylko dla innych, ale dla siebie. To znaczy mieć jaja większe niż niejeden facet, tylko że metaforycznie, bo kobieca energia nie udaje nikogo. Nie gra roli, nie przeprasza za swój zachwyt, za swoje potrzeby, za swój czas. Kobieta w swojej energii to jest zagrożenie dla systemu. I bardzo dobrze. Dlaczego? Bo kobieta, która zna swoją wartość, nie szuka miłości na kolanach, nie pracuje dla poklasku, nie ukrywa swojej magii, nie daje się tresować jak piesek salonowy.
Taka kobieta budzi strach w tych, którzy kochają kontrolę, ale inspiruje tych, którzy kochają prawdę. Więc jeśli czujesz, że to za dużo, to jest właśnie to. Nie tłum tego. Nie wygładzaj siebie, by się zmieścić w ich oczach. Oni mają rozszerzyć swój wzrok. Jam jest i nie zamierzam już udawać, że to za mało. Wszystko, czego potrzebujesz, <clears throat> już masz w sobie. Ale jeśli nadal czekasz... Och, ktoś mi chce głos odebrać. <clears throat> Ale jeśli nadal czekasz na pozwolenie, to ja ci teraz daję to pozwolenie. Masz prawo mówić głośno. Masz prawo czuć głęboko, kochać mocno i nie przepraszać za to, że jesteś. Nie jesteś dla każdego, ale jesteś dla siebie i to wystarczy, żeby zmienić świat. Wznoszę dzisiaj energetyczny kieliszek za każdą kobietę, która wraca do siebie, za każdą, która przestaje się kurczyć, za każdą, która mówi, to ja jestem tą, na którą czekałam. W twojej kobiecej energii nie ma nic wstydliwego. Jest za to moc, z którą trzeba się liczyć i którą warto celebrować. Okej? Jeśli ten odcinek cię poruszył, to powiedz to sobie dziś. Jam jest i nie przepraszam za swoją moc. Nie przepraszam za swoją kobiecość. Nie przepraszam za siebie. I idź w świat z ogniem, z błyskiem wokół, z prawdą na ustach, z miłością, z pazurem. Okej? Ciao. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.